Ten S M S był wysłany do pana. E, Ma pan tutaj sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt trzy grosze do zapłaty. Natomiast w S M S-ie jest informacja, że jeżeli pan wpłaci kwotę w wysokości dziewięćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy, to resztę umorzymy, tak?
Proszę panią, ale my się nie roz...
Pan zapłacił?
ale my się... Nie, pani, pani mnie posłucha teraz przez chwilę i niech się pani nie rozłącza, bo już jedna koleżanka to zrobiła. Ja nic nie zapłacę, bo ja nic od was nie brałem i chuj mnie obchodzą wasze odsetki, wasze wszystkie jakieś takie...
Po pierwsze, proszę nie przeklinać. Po drugie, proszę pana, wie pan, ja rozumiem, że pan się denerwuje.
No ale się denerwuję, bo wysyłacie mi jakieś es em esy, y, które w ogóle nie mają sensu bytu.
Nam też zależy na tym, żeby pan już załatwił sprawę.
Ale ja żadnej sprawy nie mam do, z wami, kurwa, do załatwienia, proszę panią.
No.
Żadnej.
Jeszcze raz będzie pan przeklinał, to proszę pana, tak, proszę pana, bo nie mam zamiaru tego wysłuchiwać.
I co, i się pani rozłączy? Aha, no dobrze.
To po pierwsze, a po drugie, e, słuchamy, jaka decyzja, płaci pan do dwudziestego piątego maja czy nie?
Nie, nie wpłacam.
Jeżeli pan nie zapłaci, sprawy nie zamkniemy i na pewno, proszę pana, e, będą panu naliczane odsetki.
Na pewno, proszę panią, to ptaki srają na drewno. To na pewno.
Słucham? Może pan powtórzyć? Może pan powtórzyć?
Na pewno to ptaki srają na drewno. Tyle na pewno to ja mogę pani powiedzieć, a nie, że sprawy nie zamkniemy.
To proponuję, proszę pana, proponuję, żeby pan w końcu się skupił na temacie zadłużenia, bo to, co pan mówi, mnie nie interesuje w tym momencie. Ma pan czas do dwudziestego piątego maja na wpłatę kwoty e, sto dziewięćdziesiąt jeden złotych.
Aha.
Bez odsetek to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, decyduje się pan na polubowne załatwienie sprawy, czy nie?
A jakie jest niepolubowne?
Jeżeli pan nie zapłaci, e, sprawa nie będzie zamknięta.
Ale, no dobrze, nie, w ogóle nie powinienem o to pytać, przepraszam, ja pani mówiłem.
Później, później, proszę pana, e, nie będzie możliwości umorzenia tych odsetek. Teraz jest taka możliwość, słucham.
E, nie, to proszę pani, ja pani powiem, że e, bardzo dziękuję za pani pomoc przy telefonie i tylko chciałbym, żeby tam pani zrobiła notatkę, że dla mnie żadnej sprawy nie ma, ja za nic nie będę płacił i tak naprawdę za przeproszeniem w dupie mam te odsetki.
No to jest
Dziękuję, do widzenia.
Pana, wie pan o tym, że rozmowy są nagrywane? Halo?
Tak, osobiście...
Halo, proszę pana. Wie pan o tym, że rozmowy są nagrywane, tak?
Oso, oso... Dobrze, ale ja pani nie ubliżyłem, ja nie wiem, jak pani wygląda. Także, no co, do usłyszenia ewentualnie. Pani Agnieszko czy Karolino, bo już nie pamiętam.
Moje nazwisko Katarzyna Michalska.
Nie, dobrze, to do, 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 do...
Ma pan czas do dwudziestego piątego maja na załatwienie sprawy na
A co pani mnie teraz straszy, przepraszam? Pani mnie teraz straszy?
Ja pana informuję o tym, że niestety, jeżeli nie zapłaci pan, sprawy nie zamkniemy.
No. Aha, i co wtedy?
Już panu przecież powiedziałam, jakie będą konsekwencje z powodu braku wpłaty. Bo pan zapamiętał.
Aha. Aha, i wy jesteście co, przepraszam, firmą y, komorniczą, czy jaka?
Firma windykacyjna. Firma windykacyjna Iustitia.
Aha.
Interwencyjna.
I co, i wiadom, wiadomo mi na chatę, jak nie zapłacę do, ma, do, do końca maja? Czy, czy co? Czy, czy jak? Bo nie rozumiem, bo dla mnie sprawy nie ma, rozumie pani?
Pan, ja na chwilę obecną.
Jak będzie trzeba, to ja tam y, mogę się spotkać ewentualnie przed sądem z tym kurwa durniem, co niby ten atlas sprzedał.
Pan, ja na chwilę obecną.
Do widzenia.
Na chwilę obecną, proszę pana, e, sprawy, sprawy nie zamkniemy.
Reader's Digest.
Proszę odpowiedzieć.
Kiedy to było, proszę panią? Lata dziewięćdziesiąte.
Proszę pana, dwa tysiące piąty rok.
Początek. Ja ledwo siadałem na rower.
dwa tysiące piąty rok, proszę pana.
Nic z tych rzeczy. Ja, proszę panią, od dwa tysiące szóstego roku y, jestem poza granicami naszego kraju, więc podejrzewam, że w dwa tysiące piątym to już się szykowałem do tego wyjazdu. Pewnie uciekłem, żeby za atlas nie zapłacić. Proszę panią, ja tego atlasu nigdy nie widziałem na oczy.
Dobrze.
To jest najlepsze.
Proszę się spodziewać konsekwencji, e, czy pan sprawa
No właśnie jakich? Pytam się, czy może, może mnie pani uświadomić?
i umorzymy panu później odsetek. Będą dalej odsetki naliczane. Dziękuję, do widzenia.
Ale dobra. Dziękuję, do widzenia pani Kasiu. Miłego wieczoru. Aj chuj, nawet nie, nie podziękowałem.